Chciałbym być
Informatykiem.
Aktorką.
Weterynarzem. Nauczycielką.
Opiekunką.
Ogrodniczką. Papa Piotrek. Kwiaciarką.
Fryzjerką albo kosmetyczką.
Siatkarką.
W przyszłości chciałabym zostać aktorką, ponieważ to jest moja wielka życiowa pas, pa, pasja. Jeśli by mi się nie udało, chciałabym zostać dziennikarką.
Modelką. Nauczycielką. Ratowniczką. Fryzjerem.
Lekarzem.
No mów!
Chciałbym być w przyszłości aktorem. Aktor to bardzo fajne zajęcie. Zawsze mnie ciągnęło z, do teatru. Oglądałem chętnie sztuki. Lubiłem stare filmy. Do teraz oglądam je, a także praktykuję w sztuce. Napisałem już własny scenariusz i planuję pójść do Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi.
Malarzem.
Tancerką.
Projektantem mody.
Astronautką.
Bo bardzo kocham zwierzęta i lubię się nimi opiekować.
Tancerką.
Stolarzem. Kosmetyczką.
Najlepszym rockmanem i gwiazdą.
A jak mi się nie uda, to zawojować z saksofonem gdzieś dalej.
Kamera stop.